To jest mój pierwszy odcinek. Dzisiaj sobie otworzymy na początek tylko jedną paczkę. Proszę, z Iniestą, z czymś jeszcze, z kimś jeszcze i, przepraszam, i jeszcze z kimś z Belgii. Nie znam za bardzo piłkarzy, ale postanowiłam nagrać. Nożyczki sobie wezmę. Dobra. Więc wyciągam. U, Helder. Helder. Nie widać trochę, bo mam trochę zepsutą kamerkę, przepraszam. O, z Niemiec. Marco Rus. Z Meksyka. Goiwaj. O, Hummels. Hummels, Mats Hummels. O, odwrócona karta. Z Nigerii, Star Playerka. Goch. No i odwrócona. Uwaga. No i Game Changera tu mamy trochę w dół. Arturo Vidal, nie, znaczy przepraszam, Frank Ribery z Francji. Jedna paczka się tak postanowiła. Ribery. A następny odcinek może będzie jutro lub jeszcze dzisiaj, jak kupię. Na razie, nara.